Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, drogie dzieci, w już ostatnim dniu naszych internetowych rekolekcji. Pamiętacie, że pierwszego dnia poznawaliśmy, jak bardzo Pan Bóg nas kocha, jak wiele od Niego otrzymaliśmy. Drugiego dnia zastanawialiśmy się nad pierwszym sposobem, jak możemy odwdzięczyć się Panu Bogu za tą Jego miłość. To spełnianie dobrych uczynków dla innych. Mam nadzieję, że udało Wam się wczoraj albo dzisiaj zrobić jakiś dobry uczynek. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, to nic straconego. A dzisiaj chciałbym, abyśmy poznali drugi sposób, w jaki możemy się odwdzięczyć Panu Bogu za Jego miłość. Jest coś, na czym Panu Bogu szczególnie zależy. Jest coś, z czego szczególnie się cieszy. Żeby łatwiej to zrozumieć, posłuchajcie fragmentu przypowieści. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Powiedział też: pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy. A ten posłał go na swoje pola, aby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: ilu to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję, ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: Przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się.
I zaczęli się weselić. Drogie dzieci, myślę, że już wiecie, że największym szczęściem Pana Boga, który nas kocha, jest to, kiedy jesteśmy blisko Niego. Tak jak ten ojciec z przypowieści cieszył się, kiedy syn do niego wrócił, kiedy go odzyskał. Czasem jednak wiecie, że zdarza nam się coś przeskrobać. Zdarza nam się popełnić grzech. Wtedy oddalamy się od Pana Boga, tak jak ten syn z przypowieści. Nasze serce już nie jest takie czyste, już nie kocha tak mocno. Dlatego największym szczęściem Pana Boga jest to, kiedy dbamy o to, aby nasze serca były czyste, abyśmy zawsze byli blisko Niego. Dlatego tak jak ojciec z tej przypowieści czekał na syna, który wracał skruszony do niego, tak Pan Bóg zawsze czeka na nas w konfesjonale, aby nas wysłuchać, ale przede wszystkim przebaczyć i przyjąć na nowo do siebie. To jest Jego największe szczęście, kiedy na nowo sprawia, że nasze serca stają się czyste. Wiem, że wśród was są także ci, którzy jeszcze nie byli u pierwszej Komunii Świętej i nie mogą przystąpić do spowiedzi. Ale, drogie dzieci, Pan Bóg równie mocno cieszy się wtedy, kiedy przepraszamy, nawet kiedy nie jesteśmy u spowiedzi, przepraszamy tych, którym wyrządziliśmy przykrość, swoich rodziców, kolegów, koleżanki. Kiedy klękając na modlitwie, przepraszamy Pana Boga za to, co nam dzisiaj nie wyszło. Pan Bóg bardzo się cieszy zawsze wtedy, kiedy wyciągamy rękę do zgody do kogoś, z kim się pokłóciliśmy. Wtedy nasze serca stają się czyste. Wtedy nasze serca mogą kochać Pana Boga jeszcze mocniej. I to jest coś, co sprawia, że Pan Bóg cieszy się z nas, co sprawia Mu największą przyjemność. I tak właśnie możemy odpowiedzieć na tą miłość Pana Boga, dbając o nasze czyste serce. Posłuchajcie, drogie dzieci, pewnego opowiadania. W pewnej krainie żył człowiek, który był zwykłym rozbójnikiem. Chodził od wioski do wioski, okradał ludzi, krzywdził wielu. I pewnego razu, kiedy tak wędrował, trafił na chatę pewnego pustelnika. Nie znalazł tam niczego, co mógłby ukraść, a na pewno niczego, co miałoby jakąś wartość. I kiedy spędził tam chwilę, do jego serca doszła skrucha.
Zaczął żałować wszystkiego, co zrobi, zrobił i szukać przebaczenia. Zwrócił się do zakonnika, opowiedział o swoim życiu i powiedział, że chce się zmienić. Zakonnik uśmiechnął się, wyprowadził go na zewnątrz swojego domu i pokazał uschłe drzewo, które kiedyś rażone piorunem nie miało już w sobie prawie w ogóle życia. I powiedział: uzyskasz przebaczenie, kiedy to drzewo na nowo zakwitnie. Załamał się ten człowiek i zrezygnowany odszedł. Bo jakże można sprawić, że uschłe drzewo na nowo zakwitnie? I znowu wrócił do tego, co robił wcześniej. Kradł, oszukiwał. Ale po wielu latach, kiedy też błąkając się, szukając czegoś, co mógłby ukraść, trafił na pewną biedną chatę. Kiedy wszedł do środka, zobaczył kobietę, która śpiewała kołysankę swoim dzieciom. I w międzyczasie gotowała im coś, co mogliby zjeść. Kiedy podszedł do garnka i uchylił pokrywę, zobaczył, że w garnku gotują się jedynie korzenie i liście. Tak bardzo biedni byli, że nie stać ich było na nic pożywniejszego. Zdenerwowany napiął mięśnie, wziął garnek, wylał wszystko, co było w środku. Wyciągnął ze swojej torby mięso baranka, które wcześniej ukradł, pokroił, przygotował do zupy, wrzucił do garnka, przykrył i wyszedł. I zapłakał nad światem, który jest taki zły. I kiedy uszedł kilka kroków dalej, zobaczył w oddali drzewo, które kiedyś pokazał mu zakonnik. To drzewo zakwitło. Zobaczcie, drogie dzieci, że ten człowiek w życiu zrobił wiele złego. Wielu ludzi skrzywdził. Ale nawet po tak wielu latach nie było dla niego za późno, żeby zmienić swoje życie. Kiedy ta historia się skończyła, prawdopodobnie ten człowiek prowadzi już inne życie. Stał się lepszy, uzyskał przebaczenie. I dokładnie tak samo jest z nami. Nawet kiedy zdarzy nam się popełnić jakiś błąd, coś przeskrobać, popełnić jakiś grzech. Zawsze Pan Bóg czeka na nas z przebaczeniem. Jeśli tylko chcemy się poprawić, będzie z tego powodu bardzo szczęśliwy.
Nigdy nie jest za późno, żeby zrobić coś dobrego. Tak jak w życiu tego rozbójnika. Stał się lepszym człowiekiem. Dlatego zachęcam i was, abyście nigdy nie zniechęcali się w czynieniu dobra. Chcąc się zawsze poprawiać, starali się jak najwięcej dobrych uczynków spełniać wobec tych, których macie wokół siebie. Drogie dzieci, chciałbym, abyśmy poznali kolejną świętą osobę. Świętą osobę, której życie od początku nie wyglądało tak wspaniale. To święty Paweł, a tak naprawdę wcześniej Szaweł. Szaweł był człowiekiem, który dał się we znaki wielu uczniom Pana Jezusa. Prześladował tych, którzy w Niego wierzyli. Wielu bało się Go. I pewnego razu, kiedy jechał do Damaszku, objawił mu się Pan Jezus. I w widzeniu zapytał go: Szawle, Szawle, czemu mnie prześladujesz? I wtedy Szaweł zrozumiał, że to, co robił, było złe. Przyjął imię Paweł i się nawrócił. Stał się jednym z najgorliwszych apostołów Pana Jezusa. Wędrował wiele, wielu dzięki niemu nawróciło się, poznało Ewangelię, poznało miłość Pana Boga. To święty Paweł, apostoł Pana Jezusa. Zobaczcie, drogie dzieci, że również na przykładzie świętego Pawła Pan Bóg pokazuje nam, że nigdy nie jest za późno na to, aby zacząć być dobrym człowiekiem, aby zrobić coś dobrego. Nawet kiedy zdarzy nam się, że powinie nam się noga, coś przeskrobiemy, popełnimy jakiś grzech, oddalimy się od Pana Boga, kiedy sprawimy, że to nasze serce nie jest takie wspaniałe i czyste. To tak jak ojciec z przypowieści o synu marnotrawnym, tak Pan Bóg zawsze czeka na nas w konfesjonale i cieszy się zawsze wtedy, kiedy przychodzimy i z żalem wyznajemy swoje grzechy. Jest niezwykle szczęśliwy, kiedy przepraszamy innych za błędy, które popełniliśmy, za to, jak wyrządziliśmy im jakąś przykrość. Tak dlatego, drogie dzieci, niech to będzie dla nas taka lekcja na zakończenie, abyśmy odpowiadali na tą miłość Pana Boga, którą ma do nas, starając się być jak najbliżej Niego, dbając o czyste serce i sprawiając, że za każdą spowiedzią, za każdą rozmową z drugim człowiekiem będziemy coraz bliżej Pana Boga.
Powoli kończymy nasze internetowe rekolekcje, na których staraliśmy się poznać miłość Pana Boga i jak możemy na nią odpowiedzieć. Ale zanim się pożegnamy, zostało nam jeszcze jedno zadanie. Powiedzieliśmy sobie dzisiaj, jak bardzo Pan Bóg pragnie i cieszy się z naszego czystego serca. Dlatego zadanie na dzisiaj. Zadbaj o czyste serce. Zrób dobry rachunek sumienia. Przygotuj się do spowiedzi. Zastanów się, może jest ktoś, kogo trzeba za coś przeprosić. Może jest ktoś, z kim trzeba się pogodzić. Spróbuj zrobić to w najbliższym czasie. I to będzie Twoje zadanie na zakończenie tych rekolekcji. A ja na koniec życzę Wam wszystkim, aby te święta, które się zbliżają, święta zmartwychwstania Pana Jezusa, były błogosławione i radosne, abyście mogły z czystym sercem przeżywać je w pełni radośnie ze swoją rodziną. Na koniec chciałbym, abyście przyjęli błogosławieństwo Pana Boga. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.